Wróci Szewczyk za chwilę. Kuźkow, Kuźkow! Co za mecz!
Wrócił na parkiet Damian Cechniak, żeby tutaj zagrać może jakąś akcję pick and rollową, ale na razie grają po obwodzie warszawiacy. No i tak wywołałem i tak też się stało. Przemysław Kuźkow trafia szalenie ważny rzut dla Polonii i to jest prowadzenie gości.
Kuźkow z daleka trafia. Kuźkow oddaje do Kierlewicza, ponownie Kuźkow i trafia za trzy punkty.
Warszawianie, to oni muszą odrabiać straty. Kierlewicz do rogu boiska. Kuźkow dzisiaj jest naprawdę świetnie dysponowany. Jego trzecia trójka.
Za trzy punkty poloniści celni.
Eric Williams. Kuźkow z bardzo daleka. Kuźkow! Ale rzut!
Na poziomie ekstraklasowym jako bardzo młody chłopak. Kamiński teraz w stronę obręczy, ale zatrzymany.
Kuźkow. Ładna akcja lewą ręką kończył to obwodowy Polonii.